D T M System to firma produkująca systemy automatyki bramowej. Jesteśmy wiodącym przedsiębiorstwem oferującym kompleksowe rozwiązania do kontroli urządzeń bramowych. Nowoczesna technologia i elegancki design to cechy, które wyróżniają nas spośród innych producentów. Zapewniamy zarówno urządzenia sterownicze, jak i wykonawcze. Dzięki niezawodności i dużej wytrzymałości nasze produkty zdobyły uznanie klientów na całym świecie. Szeroka oferta i duże możliwości konfiguracji pozwalają budować systemy automatyki bramowej dopasowane do indywidualnych potrzeb. Wykonujemy nadajniki zdalnego sterowania, odbiorniki zdalnego sterowania, sterowniki do automatyki bramowej, siłowniki bramowe oraz akcesoria potrzebne do prawidłowego funkcjonowania systemu. Podstawą dynamicznego rozwoju i sukcesu rynkowego D T M System jest innowacja i wieloletnie doświadczenie. Jesteśmy dumni, iż możemy ułatwiać życie naszym klientom, wprowadzając nowe, kreatywne produkty. Udogodniliśmy sposób dostępu instalatorów do centralek. Dzięki technologii Wi-Fi można przeprowadzić bezprzewodową konfigurację za pomocą telefonu komórkowego lub laptopa. Takie rozwiązanie znajdziemy w centralkach typu Flex. Kolejnym usprawnieniem współpracy z systemem jest Pilot Motion. Wykonując intuicyjne gesty, sterujemy otwieraniem i zamykaniem urządzeń bramowych. Dzięki takiemu rozwiązaniu zwiększa się wygoda i komfort użytkowania. Pilot Motion to mocne wejście automatyki bramowej w erę nowoczesnych, ergonomicznych urządzeń. Nasza firma oferuje także kontrolowanie systemu dzięki wykorzystaniu świateł długich w naszym aucie, tak zwany Blink. Jest to specjalne urządzenie wysyłające radiowy sygnał, który powoduje otwieranie lub zamykanie bramy bez użycia standardowego pilota. Urządzenia są kodowane, co zapewnia bezpieczeństwo użytkowania. Firma D T M System działa na rynku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Dzięki zaangażowaniu naszych pracowników cały czas wzmacniamy pozycję rynkową. Stabilność i ulepszanie procesów produkcyjnych sprawia, iż jesteśmy godnym zaufania partnerem biznesowym. Nasze produkty posiadają odpowiednie certyfikaty i są zgodne z obowiązującymi normami. Dbamy o środowisko naturalne i właściwe funkcjonowanie firmy na każdym etapie, od projektu do testowania i pakowania gotowego już elementu. Rozwinięty technologicznie park przemysłowy pozwala nam na kompleksową produkcję urządzeń. Dzięki temu mamy pełną kontrolę nad wytwarzaniem elementów automatyki oraz możliwość wprowadzania innowacji i ulepszeń.
D T M System po zdobyciu rynków krajowych rozpoczęło ekspansję na rynki zagraniczne. Wiele wysiłku i serca włożyliśmy, aby konkurować z producentami z całego świata. Teraz możemy powiedzieć, że było warto. Doświadczenia wyniesione z tego współzawodnictwa pomogły ulepszyć nasze rozwiązania. Teraz mamy pewność, że otrzymujecie Państwo produkty światowej jakości. Dziękujemy za zaufanie i stale rosnące zainteresowanie. D T M System. Otwieramy bramy nowoczesnych rozwiązań.